Gdzie wypierdalać?
Blisko prawo, blisko prawo, do muru.
Jeszcze jeden A W P, za murkiem. Obrobieni, kurwa!
Brawo Mateusz, super.
Może być szybka rotacja.
Flashuję respa.
Flashuję tam.
Jesteś u was?
Zajmuję ruiny, ruiny zajmuję.
Oni już mają B, pasza.
Ja będę zachodził.
Od C T macie wszyscy raczej.
Tak. Dospokójcie C T, poczekajcie na paszę teraz. Pasza jest dopiero na, na długiej.
Pasza na plecy im zachodzi. Dajcie mu czas.
Ruiny przebił, ruiny przebił.
Standy. Od, idzie od dwóch od
Jeden jest
Łapię ruinę, łapię ruinę.
Jeden daleko dobiega, Saju. On dopiero teraz do C T będzie.
To, to co? A nie, to jest smoke, dobra. Ruinę trzymam.
Wsadził basen. Ja trzymam C T.
Ruina snajper.
Dwóch chyba, dwóch chyba, wiesz?
Nice, Pawełek.
Nie pikuj teraz.
Ruina, ruina chyba.
Tak, ruina, ruina.
Nie pikuj, nie musisz.
Dobrze!
Brawo!
Robimy to!
Uuu. Mówiłem, kurde, że od tego smoga podchodzi no to B i zobaczcie, jak to poszło.
Najebani tam!
Super.
Koniec już?
Ta, dawaj.
Dobra, zaczynam. Kurwa, babcia uczyła, że w środku zawsze lepiej.
No, sprytnie to zrobiłeś.
Blokowano.
No, Mateusz remis.
Tak jest. No cóż, dwóch mastermindów, no to ciężko, żeby ktoś wygrał. <laughs> Pevor przyszedł zobaczyć, chcesz zobaczyć rozgrywkę naszą? Ej, oni tam...
Woda dużo biegnie.
Nie wiem, czy to trafiłem.
Z mamą S M S-uję zamiast grać, no bez jaj.
Pod B cisza.
Za żółtą jest chłop.
No, no.
Za żółtą?
No, no.
Tak.
Ale dostałem ty hajka.
Nie widzę.
Próbuję tam na wariata.
Ja tutaj stąd, nie?
Niech poczułem polską husarię, kurwa.
Flashuję.
Flashuję za murek.
Kurwa mać.
Jeden jeszcze flashował raczej.
Wychylam.
Cofam.
Czysto, czysto.
Środek jeden, środek wyszedł, co?
Ja raszuję.
Jeden tylko.
Banan, banan.
No, są, tak, są C T.
No.
Lecą B.
Cio! Jadą!
Dobrze, Mateo.
Jeszcze jeden.
Lebioza.
Ale tam...
Wlechał tego...
Ruiny wszedł.
Ruiny.
Kurwa. Co rundę powinienem takich napierdalać.
B S raczej przeszedł. Ja ruiny trzymam na...
Może być C T czy nie?
Cio, cio.
Nie. Raczej
Jest B coś. Wchodzą. Puszczam, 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 fuj.
No, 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 no.
Dwóch, krótko.
Ja na, ja na plecy.
Nie, nie.
Ale odpierdoliłem!
Ruiny zajmuje A W P, wziął ruiny.
Mam dwa flesze, wiesz?
No to nieźle.
Nie no, niech dają ten sero, bo już grajmy.
Mi nie
No czekam na... O, napisał hello, I'm sorry about that, please using below to connect, reconnect. O kurwa.
Słucham, możesz przetłumaczyć? Bo nie rozumiem.
Już, już, mam link, przez który mam się łączyć. Tylko że pokazałem go na streamie.
Ale-
Ale jak oni nie są graczami meczu, to chyba się nie połączą, co?
Raczej nie, ale pewnie będzie spam na czacie.
Zniszczenie z granatami w pierwszym.
Ładny hadzik. Ja tak sobie myślę, a
Szkoda,
Ej,
gdybyśmy rzucili smoka,
zatrzyma.
zdecydowanie więcej.
rzućmy smoka na banan na daleko, no nie?
Co jest ty?
Co jest?
Co jest?
Co?
Za długo gramy, ty, trzeba serwer zmienić.
Co? To troll jest, ty. Patrz serwer?
Ta.
No, ta.
No?
Co?
Ja pierdzielę, no.
Nie wierzę, ty. Coś takiego się dzieje?
Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę.
What the fuck, S E A!
Admin!
No bo mamy czas jeszcze, żeby restartować. Więc... No, ale też mogliśmy szybciej tam wjechać w sumie do tego, a kurczę.
Zdecydowanie wam znowu brakuje, bo odcinacie sobie git, tylko że...